Dzień dobry moi kochani, witam Was w dzisiejszym vlogu. E, I co? Nie będę za dużo gadać. Pokażę Wam, jak mi mija po prostu dzień e, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. I mam nadzieję, że wrzucę na YouTube'a, bo po prostu się już zbieram tyle czasu do nagrywania i myślę, że to jest odpowiedni moment. E, teraz piję sobie kawkę w świątecznym kubku e, i lecę zrobić śniadanie mojemu małżonkowi. <laughs> Także yy, życzcie mi miłego dnia, a ja wam życzę miłego oglądania. Także yy, co, lecimy z tym dniem. Pokażę Wam, co mam na sobie. Dzisiaj mam leginsy z Oceans Apart, skarpetki z Pepco i sweterek taki z Lumpeksu yy, i lecę do samochodu. Okej, weszłam do auta i słuchajcie, jest minus dwa stopnie yy, i jest mega, mega mroźno. Czekam, aż mi tam z tyłu trochę szyby odparują, w sensie od, yy, wiecie o co chodzi, odmarzną. Yy, I jadę teraz do teścia zawieźć mu klucze do schowka, bo pomaga nam przy remoncie, więc takie ostatnie prace nam zostały już w mieszkaniu i może przed świętami się zdążymy wprowadzić, tak jak Andziaks. <laughs> Także yy, trzymajcie kciuki. A po kluczach, jak zawiozę już, to lecę do Biedronki na zakupy i potem będę robić obiad, żeby właśnie chłopaki sobie zjedli coś ciepłego. Także życzę Wam dalej miłego oglądania. Nie wiem, dlaczego ja tak życzę, ale ach, muszę się przyzwyczaić do vlogowania. Okej, klucze przekazane yy, i lecę do Biedronki. Dzisiaj mam w planach ugotować, bo to kwestia smaku mi podpowiedziała, kurczak curry oraz, yy, oraz co? Zupę paprykową kremową, taką super. Także życzcie mi powodzenia i <laughs> lecę dalej. Hejka naklejka, wróciłam z Biedronki, pokażę Wam haul zakupowy. Trochę mnie będzie mm, nie widać, ale zniżę się do Waszego poziomu. Żartowałam. Herbatka taka o, yy, brzoskwinia i mango. Jest przepyszna. Yy, śmietanka trzydzieści procent. Mogliście widzieć część listy zakupowej przed chwilą. Serek wiejski był na promocji dla mojego męża. Ups, y, ryż do kurczak curry. Y, chlebek. Dwie bagietki czosnkowe <clears throat> do zupy. Taki oto prezent od Mikołaja dla mojego małżonka. Pistacje w czekoladzie. Curry of course. Miller Miliś czekał na mnie ostatni, rozumiecie? To znak. Szczypiorek. I pachnie w nim, nim cały worek. Cebula jedna, bo nie wiedziałam, ile mam. <clears throat> Banany.
Czosnek, pietruszka, w sensie natka pietruszki. To moje ulubione coś, taki pudding. E, kiwi jedno, gdzieś tu jest jeszcze kiwi drugie, pomarańcze, drugie kiwi. O Jezu, moment, o, sku-, papryka do, y, no zupy przecież, do zupy. Mm. Pomidory do zupy. I tyle, moi drodzy. Zapłaciłam sto złotych. Pozdrawiam. Słuchajcie, mój mąż wrócił z-, od fryzjera. Dzisiaj są Mikołajki i dostał taki prezent cute. Dostał tak, już wam odpakowuję. Robię open boxa. Herbatkę, taką super. E, jabłko i cynamon smak. Te cukierki takie, jedliście kiedyś takie cukierki, bo ja je po prostu uwielbiam. E, i takie opierdółki. Bardzo super. Bardzo fajnie, polecam tego fryzjera. Czas na herbatkę, moi drodzy. Odpalamy czajnik. Klik, klik. Okej, słuchajcie, warzywka się już zapiekają tam w piekarniku. E, później to dodam jakby do tego bulionu, zblenduję to wszystko i myślę, że będzie cacy zupa. E, do tego będę podawać bagietkę czosnkową, więc myślę, że, że spoko. E, ja już robiłam raz, y, ten, tą zupę krem i wyszła obłędna, było jej trochę za mało, <laughs> ale, y, myślę, że trochę większą porcję dzisiaj zrobiłam i będzie trochę lepiej. E, co Wam chciałam jeszcze opowiedzieć? E, zrzuciłam na bieżąco pliki na, e, to, co nagrałam wcześniej na laptopa, żeby, wiecie, mi to nigdzie nie, nie umknęło, żebym to na bieżąco mogła, e, montować, bo dawno w sumie nie montowałam, nie pamiętam, jak to się robi, więc muszę sobie przypomnieć na bieżąco. Oczywiście te pierwsze vlogi, które będę nagrywać, będą trochę chaotyczne, bo ja nie wiem, co mam mówić, co mam nie mówić, wiecie, jak to jest na początku, albo nie wiecie. E, ale myślę, że fajnie by było do tego wrócić, bo ja pamiętam, jak bardzo lubiłam nagrywać dla Was vlogi. E, więc myślę, że why not? Mm, ogólnie <laughs> dzisiaj taki TikTok mi się wyświetlił rano i stwierdziłam, że to jest dobra opcja. E, był taki TikTok, że dziewczyna nagrywała, e, gdyby nie odpuściła sobie kiedyś, e, YouTubowania, nagrywania, to już dawno byłaby sławną vlogerką, <laughs> także słuchajcie. Pamiętam, jak nagrywałam kiedyś filmiki odnośnie farbowania włosów i byłam i miałam mega wyświetlenia na jednym z nich, yy, i żałuję, że wtedy jakby nie kontynuowałam tego, bo myślę, że byłabym w trochę innym miejscu dzisiaj niż jestem, ale myślę, że wszystko miało swoje mm, plusy i minusy i jakby tak musiało być widocznie. Więc y, nagrywam dla Was y, od dzisiaj i mam nadzieję, że w końcu regularnie. Dobra, bo tam mi coś piekło w piekarniku, także Z W, lecę ogarniać temat.
Gdzie, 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 gdzie? Cześć, kicurek. Cześć. Słuchajcie, wracam właśnie z nowego mieszkania i wyobraźcie sobie, że dosłownie przed chwilą napisała do mnie kumpela, że wygrałam zakład. Założyłam się o to, że Wersow ma perukę tą z krótkimi włosami. Ona się upierała, że no niestety, że ma długie włosy, no i przegrała. <laughs> No taką mam trochę satysfakcję, słuchajcie. Dobra, wracam z mieszkania nowego, bo tam sobie remontujemy powoli, powoli. E, I co, lecę do mieszkania, coś zjem na szybko, bo zjadam tylko zupę dzisiaj. Mm. I widzimy się później w mieszkaniu. Słuchajcie, będę już kończyć e, ten filmik i już nie będę więcej nagrywać. Idę się zaraz umyć i spać, bo jakoś tak dzisiaj się zmęczyłam tym całym dniem. E, dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną. Jeżeli dotrwaliście do końca, to dajcie kciuka w górę. E, napiszcie, co byście chcieli jeszcze zobaczyć na moim kanale. A póki co zmykam, nie przynudzam. Buziaki, pa!